Pegaz przewija się przez stare opowieści. Od wieków kojarzył się z wolnością i natchnieniem. Dziś majestatyczny symbol powraca w złocie i srebrze, precyzyjnie oddany w reliefie na lustrzanej powierzchni, przypomina, by z odwagą iść przed siebie. A jednak wolność ma swoją wagę. Czy jesteś gotowy unieść jej ciężar? Limitowana emisja Mennicy Polskiej. Jedna uncja w dwóch wersjach. Zainwestuj w symbol, który trwa.